Cześć! Ligę Mistrzów w sezonie dwa tysiące szesnastym dwa tysiące siedemnastym wygra Real Madryt. Albo Juventus, sam nie wiem. To już w sobotę przyjdzie nam zobaczyć największy mecz tego sezonu. Finał Ligi Mistrzów jest dla klubowej piłki tym samym, czym starcie wielkiego robota z wielkim potworem w finale każdego z odcinków Power Rangers. No i mam problem, bo tak jak zazwyczaj jestem w stanie bez większego problemu wskazać większego czy mniejszego faworyta takiego spotkania, tak tym razem nie mam zielonego pojęcia, kto odegra rolę Mega Grzmotozorda, a kto wcieli się w, nie wiem, mecha jednorożca czy inną uzbrojoną w sztućce świnię, a w zasadzie głowę świni w hełmie rzymskiego legionisty. Obydwie ekipy przez cały sezon prezentowały się naprawdę równo i w tej decydującej fazie rozgrywek prezentują naprawdę dobrą formę. Trudno powiedzieć, żeby ktoś przystępował do tej konfrontacji w lepszej dyspozycji. Zarówno Allegri, jak i Zidane mają do dyspozycji pełną jakości i przede wszystkim szeroką kadrę. Obydwaj panowie nie bali się stosować rotacji, po prostu to robili. Efekt jest taki, że barierę czterech tysięcy minut w obydwu ekipach przekroczyli tylko Kroos, Ronaldo oraz Higuain. Dla porównania w ekipach Atleti czy Monaco, a więc pozostałych dwóch półfinalistów tego sezonu Ligi Mistrzów, takich zawodników znaleźlibyśmy aż trzynastu. Oczywiście w tym porównaniu moglibyśmy pójść trochę głębiej, porównać, ile spotkań kluczowi piłkarze opuścili z powodu kontuzji, ile czasu nie odpoczywali, tylko po prostu się leczyli. Ale znowu, pomimo tego, że jest jakaś tam drobna korzyść dla Juve w tym zestawieniu, to i tak jakiejś zasadniczej różnicy nie widzę. Zmęczenie sezonem, krótko mówiąc, nie powinno grać jakiejś istotniejszej w tym spotkaniu roli. Uskuteczniając swoje radosne pitolenie o piłce nożnej, wspominałem niedawno, że dosyć duży wpływ na to, jakie będą wyniki poszczególnych spotkań, ma to, czy istnieje Bóg, a jeżeli istnieje, to czy interesuje się piłką i czy w nią ingeruje. Pozbawiona cienia cudu i jakichkolwiek walorów wychowawczych Wiktoria Mourinho w Lidze Europy wskazuje jednak na to, że no, siła wyższa zupełnie na piłkę nożną nie zwraca uwagi, możliwe nawet, że nie istnieje, także no nie, to znowu nie jest coś, co mogłoby nam wskazać wyraźnego faworyta. Gdyby niezależne od ludzkości siły determinowały w jakikolwiek sposób zwycięzcę Ligi Mistrzów, no to można byłoby pomyśleć, że no Gianluigi Buffon w ramach ukoronowania swojej kariery dostałby ten, ten puchar, ale no, tak jak mówiłem, to tak nie działa. Sam zresztą Buffon, jestem głęboko przekonany, że nie chciałby pomocy z zewnątrz w no, zdobyciu brakującego medalu. Ale jak już przy bramkarzach jesteśmy, to możemy tutaj wskazać chyba na drobną przewagę starej damy. Keylor Navas może i od ładnych paru tygodni przypomina siebie samego z ubiegłego sezonu, tę pieprzoną panterę, która wyciągała niemożliwe piłki, no to i tak dalej miewa problemy z dośrodkowaniami, na pewno nie rozumie się aż tak dobrze ze swoimi środkowymi obrońcami jak no, mistrz świata z dwa tysiące szóstego roku. No i rozegranie piłki, wyprowadzenie jej, zaczynanie akcji dalej trochę kuleje. Oczywiście
To nic nie znaczy, to o niczym nie świadczy.
i nie sposób przesądzać, że reprezentant Kostaryki zaprezentuje się gorzej od swojego vis-a-vis, ale takie powiedzmy ćwierć plusika na korzyść Włochów. Przyjrzyjmy się może zatem seriom. Finały zawsze sprawiają, że wyciąga się z czeluści internetu pierdyliard serii właśnie ogólnie pojętych statystyk. Statystyk, z których niestety jednak wyciągnąć jakichś takich racjonalnych i sensownych wniosków można mniej więcej tyle, ile ze mnie ciepłych słów na temat Bayernu. Bardzo często są to jednak naprawdę fajne ciekawostki, o których można podyskutować, o ich bezsensie chociażby, no i które po prostu fajnie się czyta, czy tam ogląda, słucha, może przytoczmy trochę. Pierwsze, co przychodzi do głowy, to oczywiście fakt, że od kiedy tylko rozgrywki o Puchar Europy nazywa się Ligą Mistrzów, to nikomu nie udało się dwa sezony z rzędu po to trofeum sięgnąć. Jeżeli jednak porównać to, w jaki sposób obydwa kluby prezentują się w finałach tych rozgrywek, no to wygląda to już troszeczkę inaczej. Real grał jak do tej pory w czternastu finałach Pucharu Europy, z których wygrał aż jedenaście. Pięć ostatnich finałów udało się wygrać. Ostatni raz porażka przytrafiła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku z Liverpoolem. Łatwo można z tego wysnuć wniosek, że w Lidze Mistrzów Real finału jeszcze nie przegrał. Juventus z kolei na osiem prób wzniesienia w górę najcenniejszego z dostępnych w Europie trofeów wygrał raptem dwa razy. Ostatni raz sztuka ta powiodła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku po wygranych karnych z Ajaxem Amsterdam. Potem przytrafiły się cztery porażki. No i bardzo dobrze, bo ogranie mojego ukochanego klubu kosztowało mnie swego czasu całe wiadro, żeby nie powiedzieć wannę dziecięcych łez. Obydwie ekipy aż osiemnastokrotnie spotykały się ze sobą w Europie. Dziewięć razy wygrywał Real, siedem razy Stara Dama, dwa razy był remis. Bilans bramek? O dziwo na korzyść Włochów dwadzieścia dwa do dwudziestu jeden, czyli krótko mówiąc bardzo wyrównana sprawa. Nie będzie to też pierwszy finał rozegrany pomiędzy tymi dwiema zasłużonymi dla europejskiej piłki drużynami. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym na Amsterdam Arena, żeby było śmieszniej, Juventus poległ po bramce Predraga Mijatovicia, bramce zdobytej ze spalonego, tak swoją drogą. Co dalej mówią liczby? Ano to, że na przykład Real w kolejnych sześćdziesięciu czterech spotkaniach we wszystkich rozgrywkach strzelał przynajmniej jedną bramkę i ta seria cały czas trwa.
Ponad rok już, naprawdę niesamowite osiągnięcie. Z drugiej natomiast strony Juventus w tym sezonie Ligi Mistrzów stracił do tej pory raptem trzy gole. Trzy gole stracone w tych rozgrywkach to jest rekord, pozytywny rekord defensywny. Ostatni raz taki, taki rezultat osiągnął Ajax w sezonie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt sześć. Przy czym wtedy droga do finału była o dwa spotkania krótsza, także średnia bramek straconych na mecz jest u Włochów już teraz korzystniejsza. Jeżeli nie stracą gola w konfrontacji z Realem Zidana, to będzie to jeszcze lepiej wyglądać. Jest też jeszcze jedna statystyka, statystyka naprawdę szokująca i można by powiedzieć, że z pogranicza fantastyki naukowej. Otóż e, zdobywca największej ilości mistrzostw Hiszpanii oraz najczęstszy triumfator rozgrywek, które wyłaniają najlepszą drużynę w Europie, ostatni raz po obydwa te, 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 te laury sięgnął jednocześnie w dawnych czasach bardzo, pięćdziesiąt dziewięć lat temu. Nie sądzę, żeby ktokolwiek, kto ogląda ten film, był wtedy na świecie. Które z tych liczb czy wydarzeń z historii piłki nożnej mają jakiekolwiek znaczenie przed sobotą? Wiemy tylko tyle, że któreś z tych serii zostaną przerwane. Wygra ten, kto pierwszy strzeli bramkę. No to jest przed finałami jeden z najczęstszych powtarzanych frazesów i tym razem to chyba nie jest frazes, no bo trudno mi sobie wyobrazić, żeby było inaczej. To są ekipy, które raczej zwycięstwa nie powinny dać sobie wydrzeć. Dlaczego? To bardzo proste. No, powszechnie uważa się, że Juventus ma najlepszą na świecie obronę. Trudno mi się z tym nie zgodzić. I w takim układzie, jeżeli stara dama wejdzie w tryb mamy fajny wynik i siusiak nam zrobicie, no jak wejdą w ten tryb, to może być już po prostu koniec zabawy. Z drugiej strony mamy Real, którego kontry są już no, legendarne najzwyczajniej w świecie. Jeżeli doprowadzi się do sytuacji, w której ekipa w białych, czy akurat w tym spotkaniu konkretnym fioletowych koszulkach będzie mogła właśnie korzystać z tej swojej broni dosyć często, no to no umówmy się, że kibicem jakiejkolwiek ekipy byś nie był, drogi widzu, to nie chciałbyś, żeby, żeby Real w starciu z twoją drużyną miał ku temu sposobność. Krótko mówiąc, jeżeli miałbym na cokolwiek stawiać pieniądze przed tym spotkaniem, to na to, że ten, kto pierwszy strzeli gola, ten zgarnie puchar. Nie wierzę też, żeby decydującym było to, jak poszczególne ekipy się rozumieją. W Realu nie ma w zasadzie szans, żeby spotkanie rozpoczął piłkarz, który dołączyłby do tej ekipy przed sezonem. Z drugiej strony w Juventusie no, takimi zawodnikami są Higuain, Pjanic czy Dani Alves.
No ale znowu, przez cały sezon sprawiali wrażenie, jakby jak najbardziej ogarniali swoich kolegów, ogarniali swojego trenera, no i to są też, nie są to byle kopacze, tylko kawał zawodników, jakby nie patrzeć. I tak, mamy na myśli też Higuaina, który no przypadkiem tych ponad dziewięćdziesiąt baniek nie kosztował. Znowu remis i jeżeli ktoś by mi przystawił pistolet do głowy i kazał postawić przy kimś w tym aspekcie plusik, no to okej, <clears throat> okay. Byłby to Real, ale ten plusik byłby wielkości, nie wiem, rozumu i godności człowieka Jose Mourinho. Finał rozegrany zostanie w Cardiff i oczywiście nie wiemy, czy Gareth Bale zagra w tym spotkaniu, czy zagra w pierwszym składzie, ale jeżeli pojawi się na boisku, no to fakt, że będzie w swojej ojczyźnie, z pewnością go zmotywuje, nie wierzę, żeby było inaczej. Pomijam już nawet fakt, że po tym bardzo trudnym dla niego i pełnym, umówmy się, zasłużonej krytyki sezonie, no jest to idealna okazja, żeby, żeby się odkuć i no, wymazać te wszelkie bardziej lub mniej spowodowane jego niedoskonałościami winy. Bliskie sąsiedztwo rodzimych pastwisk oraz owiec, z którymi Gareth się wychowywał, w moich oczach ewidentnie działają na jego korzyść. Tak samo jak na korzyść Realu działa fakt, że Cardiff zdaje sobie zupełnie nie radzić z tak dużym wydarzeniem. Co chwilę czytamy o jakichś niedociągnięciach organizacyjnych i ogólnie panującym chaosie. Chaos i dezorganizacja to są rzeczy, z którymi dużo bardziej kojarzą Hiszpanów. Można przytaczać naprawdę bardzo, ale to bardzo wiele rzeczy. Sprawę Lasa Diary i Huntelaara w Lidze Mistrzów, sprawę Czeryszewa, nie wiem, za niską bramkę w dziewięćdziesiątym ósmym i tak dalej, i tak dalej. Krótko mówiąc, okoliczności są takie, że Real będzie się czuł jak w domu. Nie można też zapominać, jak fantastycznie z formą trafił najpiękniejszy piłkarz wszechświata. No, Cristiano Ronaldo ma naprawdę super końcówkę sezonu, w której ponownie jest decydujący. Mesjasz Portugalii, który swoją drogą jest najlepszym strzelcem w historii potyczek Juventusu z Realem, no można się z niego nabijać, że jest pizdusiowaty, że się wywraca co chwila, że potrafi na naprawdę osiemdziesiąt pięć minut spotkania zupełnie zniknąć, ale no nie wierzę w to, że kibice Juventusu nie obawiają się kogoś, kto, no było nie było, sieknął sto bramek w Lidze Mistrzów i jest w tej materii numerem jeden w historii. Także no, Cristiano może dać puchar. Mamy też oczywiście futbolowe Air Force One w postaci Sergio Ramosa, mamy Lukę podanie fałszem Modricia, mamy Isco Disco. No, Real ma większą ilość indywidualności, które same będą w stanie, jeżeli dostaną tylko taką okazję, dać puchar Perezowi i kibicom. Juventus z kolei z całą pewnością jest lepiej poukładany taktycznie, jest ekipą, która stanowi lepszy kolektyw. Nie twierdzę, że brakuje tam indywidualności. Dzień dobry, Paulo Dybala. No ale jest tam z pewnością tego mniej niż w Madrycie. Gra Włochów jednak jest bardziej poukładana, pragmatyczna, logiczna, chciałoby się powiedzieć. No, przy czym należy pamiętać, że tak jak często to powtarzam, na Real Madryt pod wodzą Zinedina Zidana logika bardzo często nie działa. No właśnie, bardzo często to nie zawsze. Czyli znowu nic mnie nie przekonuje ani w jedną, ani w drugą stronę. No to nie wiem, może motywacja? No nie no, w kontekście finału Ligi Mistrzów rozważanie tego, kto będzie bardziej zmotywowany, chyba jest jednym z większych idiotyzmów, jakie słyszałem. Faktem natomiast pozostaje, że Scudetto i Puchar Włoch dla Juventusu nie jest posiłkiem tak dużym jak, jak Mistrzostwo Hiszpanii dla wypuszczonego Madrytu, także wydaje mi się, że Hiszpanom łatwiej byłoby przełknąć porażkę i pogodzić się z tym, że, że, że puchar jedzie do Turynu. Pozostaje mi już chyba tylko jedno. Bukmacherzy zazwyczaj trafnie wskazują zwycięzców danych spotkań. Gdyby było inaczej, mieliby problem z tym, żeby <laughs> zarabiać na swojej działalności. Kursy na dane spotkanie ustalane są na podstawie logicznych przesłanek. Nie spotkałem się z tym, żeby decydowały o tym, nie wiem, gra w papier, kamień, nożyce czy rzut monetą. Można zatem uznać, że jest to jakaś tam wskazówka odnośnie tego, kto ma większe szanse. Tutaj wychodzi na to, że faworytem jest Real. Nie znalazłem ani jednego bukmachera, u którego Juventus miałby, miałby niższy kurs, ale z drugiej strony te różnice często są tak małe, że można odnieść wrażenie, że tylko z przyzwoitości i tego, że nie wypada dawać identyczne szanse, bukmacherzy umówili się, ok, niższe kursy na Real. Sami widzicie, no nie sposób wskazać wyraźnego faworyta. Próbowałem podejść do tego zagadnienia na bardzo różne sposoby. Głupie i bardzo głupie. Nic mi to nie dało. Naprawdę chciałbym widzieć w Realu faworyta, nie chciałbym widzieć w roli faworyta Juventusu, ale ani jedno, ani drugie nie ma miejsca. Wspomnę jeszcze o jednej drobnej rzeczy, dla mnie jako kibica Ajaxu dosyć istotnej. Otóż klub z Amsterdamu potwierdził transfer Klaasa Jana Huntelaara, który podpisał z Joden roczną umowę. Na początku lekko krzywo do tego podchodziłem, przede wszystkim dlatego, że nie byłem pewien, obawiałem się, w jaki sposób wpłynie to na Dolberga, czy to może oznaczać zatrzymanie jego rozwoju, no bo Huntelaar, jakby nie patrzeć, to jest dosyć spore nazwisko, może byłby jakoś tam forsowany, ale moje, roz- moje wątpliwości rozwiał Mark Overmars, dyrektor sportowy klubu. Overmars stwierdził, że Klaas-Jan Huntelaar jest świadomy tego, że pierwszym wyborem na, na szpicę mm, drużyny Petera Bosa jest właśnie młody Duńczyk.
No i że generalnie rzecz biorąc Holender jest przekonany, że, że, że Hunter wniesie dużo zarówno na boisku, jak i, jak i poza nim, czyli będzie jakimś tam mentorem. Krótko mówiąc, witam z szeroko otwartymi ramionami, drogi Hunterze. Jedyna wątpliwość, jaka mi tutaj pozostaje, to jest to, czy będzie nosił na plecach numer dziewięć, jak, jako ten ważniejszy, starszy, czy tam bardziej szanowany napastnik, czy też może dwudziestkę piątkę, którą nosił, no, którą nosił w Ajaxie, czy, czy również w Schalke i chyba z tym numerem jest bardziej identyfikowany. Chyba wolę tak, bo chcę koszulkę Dolberga z dziewiątką. No i to wszystko. Nie lubię zostawiać na koniec odcinka braku odpowiedzi na zadane na początku pytanie, czy nawet cienia, cienia, cienia odpowiedzi na to pytanie. No ale tutaj niestety tak mam. Dajcie mi znać w komentarzach, może wy widzicie jakiegoś wyraźnego faworyta. Odnośnie Huntelaara, dajcie mi też znać, jak wy widzicie ten transfer, czy może on oznacza, że Dolberg odejdzie, chociaż naprawdę mało na to wskazuje. A może w waszych klubach po latach wracały jakieś legendy? Jak to wyglądało, jak to się toczyło? Dajcie znać, chętnie poczytam, chętnie podyskutuję, chętnie powspominam. Dzięki za uwagę, cześć!